Dzisiaj mija dwieście dwudziesta ósma rocznica uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Na upamiętnienie tego wydarzenia włodarze oraz mieszkańcy miasta złożyli kwiaty pod Pomnikiem Niepodległości. W Kolegiacie Świętego Wojciecha i Świętej Katarzyny odprawiono uroczystą mszę świętą. Następnie uczestnicy prowadzeni przez orkiestrę przemaszerowali pod pomnik.
Pierwsza europejska ustawa zasadnicza nie uchroniła nas przed rozbiorami i utratą państwa na sto dwadzieścia trzy lata.
Artyści z Teatru Sztuk zaprezentowali krótki program artystyczny.
Miejcie odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć z swego stanowiska.
Laureatom Wojewódzkiego Konkursu Pocztów Sztandarowych wręczono nagrody, a później tradycyjnie złożono kwiaty pod Pomnikiem Niepodległości. Jak świętują mieszkańcy w tym dniu? Czy to tylko kolejny wolny dzień od pracy? Na to pytanie odpowiadali nam mieszkańcy Jaworzna.
Dla mnie, jak i dla naszych jaworzyńskich harcerzy, ten dzień jest szczególny, łącznie razem z Dniem Niepodległości i innymi świętami patriotycznymi, gdzie możemy właśnie propagować ten patriotyzm również poprzez organizację zbiórek i należytego przygotowania się. Uczymy się hymnu, uczymy się o barwach narodowych na zbiórkach, tak żeby nasi najmłodsi mogli przyjść w pełni świadomie tutaj.
Co roku składam kwiaty pod pomnikiem na naszym rynku.
I najczęściej później uczestniczymy w memoriale Mirosława Ciołczyka na stadionie Ciężkowianki, więc jest to i święto patriotyczne, i w tym dniu święto sportu wśród młodzieży w naszym mieście.
Dla wszystkich Polaków jest to sukces naszego kraju sprzed dwustu dwudziestu ośmiu lat. Dzisiaj wszyscy cieszmy się i radujmy z tego i wspominajmy, że ta konstytucja połączyła wszystkich Polaków. Szczególnie jest to ważne w tym okresie kilku ostatnich lat, kiedy społeczeństwo jest mocno podzielone. Jest, dzisiejsze święto jest świętem radosnym. Myślę, że mieszkańcy Jaworzna też chętnie włączą się w to, żeby przeżywać go z dumą i z e, empatią do, do wszystkich mieszkańców naszego miasta.
Ustawę regulującą ustrój Rzeczpospolitej uchwalono w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Była to pierwsza w Europie, a druga na świecie konstytucja.